Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Krzysiek, a to jest nagranie testowe z tabletu Asus Nexus 7 drugiej generacji, czyli 2013. I to jest druga próba tego nagrania, gdyż ostatnio mi się źle nagrało, źle wybrałem rozdzielczość i mi się nagrało jakiś taki kurdupelek mały. A teraz już chyba wszystko dobrze ustawiłem i nagrywamy sobie Hearthstone'a.
Spory dzisiaj ruch, ale dodatkowe miejsce zawsze się znajdzie.
Okej, myślę sobie zagrać jakiś trening na normalnym trybie, gdyż dopiero zaczynam grać w tą grę, tak to nazwijmy. Zagramy sobie może Jenną. Na. Na kogo zagramy? Może na tego kapłana spróbujemy, żeby go odblokować. Nie wiem, czy to nam wyjdzie, czy nam nie wyjdzie. Ja jestem w tą grę strasznie słaby. No i cóż, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tak jak mówię, to jest drugie podejście do nagrania tego, gdyż już nagrałem jedno, ale nie wyszło. Mam nadzieję, że to wyjdzie. Obawiam się też o dźwięk, gdyż w tamtym był trochę rozmyty.
Jaina kontra Anduin!
Jeżeli w tym również będzie
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Prosisz się o lanie.
taki rozmyty, to to będzie trochę takie niefajne i raczej tego nie wrzucę.
Ktoś jest ranny?
Co ona robi, ta babeczka? Za każdym razem, gdy stronnik zostanie uleczony, dobierz kartę. O kurczę, mocne to. Ja mogę ją albo zaatakować, żeby ją rozwalić całkiem, albo coś wystawić. Dobra, sprawdzamy, czy mamy szczęście. Nie mamy, nie mamy, nie mamy. Oj, nie mamy. No nic, trudno. On nas uderzy za jeden.
Friszausaj poznawora.
Spróbujemy już teraz trochę zadziałać. Ale co my chcemy zrobić? Ja sam nie wiem. Możemy zrobić to, ale to ma w sumie mały sens. Możemy ustawić jego, ale jego też załatwię. Ją tym bardziej. Jednak to ma chyba największy sens tutaj.
Gotowe.
No. Okej, mamy trójeczkę, więc ustawmy jego.
Gotowe.
I tyle. On strasznie sypie kartami, co jest trochę niefajne.
Gotowe.
To jest trochę niefajne, gdyż... O ty śmieciu, jak śmiałeś tak zrobić.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Gotowe.
My tak zrobimy.
Dingo!
No jaki śmieć. Nie da siebie uderzyć. My też w sobie siebie możemy nie dać uderzyć.
Dingo! Gotowe.
Dobra, coś takiego. Strasznie trudna walka z tym kapłanem. Już drugi raz do niej podchodzę, bo wcześniej też podchodziłem w tym nieudanym nagraniu wojownikiem. I przegrałem.
Manus!
Dobra, coś takiego my wymyślili. Teraz dajmy jego. <clears throat> I go jeszcze zaatakujmy.
Gotowe.
Coś w tym stylu. Nie jestem pewien, czy warto wykorzystywać płomień teraz. Chyba nie. Użyję tego. Takie coś.
Jeden strzał, jeden.
Gwiazdy. Kosztuj mojej stali.
Dobra, zrobimy tak.
Musimy oczyścić słoneczną
Skosztuj mojej stali.
Dobra, skończ na razie turę, tak? Nie ma co jakoś szaleć.
Jeden strzał.
Co powiesz na to?
Teraz tak. Okej. Ja sobie przywróci zdrowie.
Czego chcieć?
Gotowe.
Dobra, mamy dość dobry stół. On ma dość słaby stół, ma dwie karty przy sobie. I chyba się poddał. Okej, dobra, udało nam się wygrać. Nagranie nie jest długie, gdyż ma 10 minut. I odblokowaliśmy kapłana. Ten ekran mi się czasem zacina, ten tutaj właśnie po grze. Ale nie na długo, już powinien zaraz nam się, o właśnie, pokazać. Dobra, mamy dwa zadania, ale to kiedy indziej, a chwilowo kończymy, tak więc mam nadzieję, że się usłyszymy niedługo. A tymczasem do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!